Has begun.
Siemano, siemano, zrobimy sobie dzisiaj niewidzialne pikselki. Wchodzicie sobie jak najwyżej się da w stosunku mapy i potem sobie dobudowujecie drogę do sufitu. Ja używam jump throwa. No, że tak szybko bloki stawiam do góry. No, tak wysoko znaczy się. Tutaj na oko to zrobię zaraz, bo podłogę szczelimy. Powinno być dobrze. No nie. Dobrze, teraz musi być dobrze. Też fajnie, jak na niektórych mapach ściany są równe z podstawą. To wtedy możecie zrobić mrygawy, to nawet z obu stron będzie można wejść. Wtedy zombie nie będzie wiedziało, z której strony przechodzić, jak nie zobaczy, co robicie. Tutaj co robicie małego pikselka, podnosicie do góry. I tutaj leciutko winda, że na przykład zjeżdżacie na dół. Albo nie winda, bo będę musiał wykrzyknik R. O. I już jeden pikselek gotowy. Bierzemy sobie teraz po drugiej stronie, wiecie, takie spowolnienie, bo zawsze kawałek, kilka metrów muszą dalej przejść. Znowu jakoś małego i do góry. No jak mamy podobny wysokość, to tędy przechodzimy. Tutaj musimy sobie dobudować.
One minute.
Jeszcze nam kupa czasu zostało. O, dobra, byle jaka mapka, nieważne to, nas to nie obchodzi. <laughs> I zrobiliśmy drogę ucieczki. Zobaczcie, co się dzieje. Zombie do nas wejść, to będziemy wchodzić do tego.
Thirty seconds remaining.
A tak w ogóle, tak się prezentuje nasza baska. Nie widać pikselków, no bo to są niewidzialne, tylko słabo, że mam czerwony celownik, tak nie widzicie za bardzo.
Ten seconds remaining.
No i co? Zapraszam was do subskrypcji tego kanału, bo już się rozwijamy, już lecimy po sto
Five, four, three, two, one.
The preparation phase has begun.
subów. Po sto subików lecimy. Ten konkursik jeszcze z okazji pięćdziesięciu subskrypcji jest. Więc link w opisie macie.
Jak to tutaj było?
Thirty seconds remaining.
Lewo było. A to mogę się pomylić. Kolega chce z nami party, no to zaakceptujemy. Dlaczego nie?
Ten seconds remaining.
Jeszcze czaro to już w ogóle, jak on ma taki damage, że piksele mu niepotrzebne.
Five, four, three, two, one.
<laughs> Ja mam nadzieję, że ktoś będzie do nas wchodził, bo nikt na górę nie chce wchodzić głównie. O, przeszedł dopiero jednego czara. No i katujemy. No i nikt do nas nie wbija. Czaro przechodzi, rzucimy go. No też można przechodzić ten pikselek, zaraz wam pokażę jak. Tak czaro. Patrząc się w róg i tylko W A albo W D. Zobaczcie, kolega próbuje z tej strony przejść, a przejścia, no to jest niemożliwe do przejścia. Jakby były równe ściany z podłogą, to wtedy zombie musi zgadywać, z której jak nie zauważy. A jeszcze możecie powiedzieć, że z prawej strony, a to jest level tak serio, wiecie, tak zapejtować, to wtedy już w ogóle jesteście ustawieni. No tutaj <laughs> kolega jaką ma grawitkę. <laughs> Jak lata, jak wariat. No zabijcie go, bo my chcemy expić. No i może w końcu do nas ktoś przyjdzie. Ty, jak on nam to skrócił. <laughs> Jak on tak? Taką grawitację mieć? Zobaczcie, wariata. No niech leci, niech leci. Aż tutaj próbuje. A, nie zrobię go. Tutaj wchodzi nam. A nie damy mu.
Doskoczy? No nie strzelam. <laughs> Powiedz tak. Ciężkie są te pikselki do przejścia, bo większość osób przychodzi, yy, po prostu się patrzą w róg pikselka i wtedy jak się patrzymy w róg pikselka, jak ktoś nam strzela w głowę, to nam lata celownik po ekranie. No jest problem. Pokażę wam, patrzymy się w pikselka ciągle. Nawet nie bije. Widzicie, kolega też patrzy w pikselka do góry i aż go puści. O, puściło. I spadłem. <laughs> A tam wystarczyło przytrzymać W do końca. No i co wam mogę powiedzieć? Widzimy się jutro. Siemano.